Dobry wieczór wszystkim słuchaczom. Mam nadzieję, że bawicie się dobrze i dzisiejszy dzień spędzimy razem te najbliższe kilkanaście minut w dobrych humorach. Podziękować chciałbym mojej babci za tą wspaniałą bluzę. Jest moją personalną stylistką. Przyznajcie, że to wygląda świetnie i zaraz to się stanie kanałem modowym, <laughs> broń Boże. I też zawsze mnie bawi, jak piszecie niektórzy, że siedzę w czapce i co, że zimno mi. No nie, po prostu mam taką ochotę, to siedzę w czapce i nie wiem, co to jest za różnica na dobrą sprawę. Przemek pyta, jak radzisz sobie z brakiem weny? Odpoczywasz od DAW, słuchasz utworów innych muzyków w celu zdobycia instrukcji, a może ciśniesz do skutku? Jest to powszechny problem, dlatego pytam. Rzeczywiście, że jest powszechny. Jeżeli ktoś go nigdy nie miał, to prawdopodobnie niczego nie robił. Ja generalnie uważam, że sama w sobie wena to rzecz mityczna, nieistniejąca z racji tego, że jeżeli jest to już zawód, robienie jakichś rzeczy kreatywnych, to trzeba po prostu usiąść i wyrabiać dupo godziny. Robić swoje, robić, robić, robić do skutku. Oczywiście są takie momenty, w których jeżeli coś robię, na przykład wczoraj pisałem tekst, poprawiałem to, co miałem napisane, tekst piosenki i już w pewnym momencie totalnie byłem zacięty, zaciąłem się. Ostatnie 4 wersy nie mogłem ich zbudować. I co mi pomogło? Wyszedłem, zrobiłem taki spacer, że od siebie do studia przeszedłem aż na Dworzec Wileński, co jest pewnie z 2 kilometry na piechotę i wróciłem. Wróciłem, potem to już rzeczywiście poszło tak, że usunąłem to, co wszystko napisałem drugiej zwrotki i napisałem ją od nowa, ja wiem, w godzinę, a wcześniej siedziałem, już się męczyłem. Także dla mnie moment, w którym się zatrzymuję i nazwijmy to, nie mam weny, bo też ja nie wierzę w to, że wena jakaś tam taka istnieje mityczna, to spowodowało, że po prostu to powstało, ale wymagało to mimo wszystko dupo godzin, które musiałem na to poświęcić. Kolejny może sposób, może nawet nie sposób, inspirację, żeby mieć tę wenę, no bo jednak czymś trzeba zasilać swój umysł, żeby rzeczy powstawały. No to dla mnie niebywałą rzeczą są po pierwsze książki, czytanie, dużo czytam, naprawdę, w sensie, może nie czytam, bo to będzie kłamstwo, że czytam, słucham audiobooków ostatnio. Podróże, muzea, no ale to takie banały, no chyba każdy powie, że nie wiem, czytanie książek, podróże przede wszystkim fajnie potrafią rozwijać, jeżeli, no zresztą, co tutaj banały będę powtarzał. Drugie pytanie od razu dobrze się z tym, myślę, wiąże, bo Szymon pyta, co sądzisz o kupowaniu gotowych loopów i traktowaniu ich jako części własnego utworu? Czasami z tego korzystam.
Przede wszystkim dlatego, że jest to właśnie inspiracja, bądź bo w momencie, kiedy się zatnę i jest brak weny, to mogę wykorzystać taki sample i dosyć szybko coś do niego dobudować, bo czasami tu człowiek staje. Ja to traktuję jako coś takiego jak muzyk sesyjny. Poza tym po to to jest i to czasem można stwierdzić, to kreatywność zabija, ale czym tak naprawdę jest kreatywność? Czym jest coś nowego w muzyce? I jeżeli na przykład mamy do czynienia z zespołem, to czy to wygląda w ten sposób, że ktoś coś rzuca, jakieś pomysły i to powstaje rodzone z umysłów kilku różnych ludzi. Czy jeżeli robi się remix, no to też korzysta się z czyjegoś już wcześniej utworu. Czy generalnie tak naprawdę każdy konkretny gatunek ma jakiś swój kanon i czasami jeżeli bym wykorzystał ułożone tylko hi-haty, to czy to spowoduje, że mój utwór będzie powielał coś? Na pewno, ale który utwór dzisiaj czegoś nie powiela? A i druga sprawa, czy mój utwór w ten sposób będzie gorszy? Niekoniecznie, bo to wszystko zależy, jak ja to wykorzystam. Ale może być to też tylko po prostu bodźcem do pójścia dalej. Czy chemtrails są powiązane z 5G i NWO i Illuminati? Jaki ma to wpływ na muzykę elektroniczną? Czy to na pewno 42? To jest bardzo trudne pytanie, ja aż pójdę się schować tak po ciemku. Tutaj do drugiego pokoju w studiu, żebym powiedział, że to ma duże powiązanie, ale nie mogę zdradzać szczegółów, bo tylko mogę się pogrążyć. I chemtrails jest związane z tym, że rozpylili coś, co spowodowało, że ogólnie powstała muzyka elektroniczna. Te 42 to jak się puści w zwolnionym tempie od tyłu każdy elektroniczny utwór, to tam jest 42 ukryte. Niezależnie jak się zrobi, to każdy syntezator ma coś takiego, taki znak wodny. Jaki kompresor jest najlepszy do tego, żeby moja muzyka brzmiała lepiej? Taki, który znasz, żaden inny. Czy mam jakieś szanse robić dobrą muzykę, jak nie chodziłem do szkoły muzycznej i staram się chwytać wiedzę, z czego popadnie? Może jak z czego popadnie, to nie najlepsze, bo co z czego popadnie, to znaczy, że na przykład z vlogów Friza, nie wiem, czy czegoś takiego. Raczej tak, zdefiniujmy <laughs> może, co w ogóle jest dobrą muzyką. Coś, czyli coś, co jest niedefiniowalne według mnie. Każdy stwierdzi, że coś innego. Ale bardziej powiedzmy tak, można robić muzykę i utrzymywać się z tego, nie chodząc nigdy do żadnej szkoły muzycznej. Mi się to udaje i znam sporo ludzi, którzy w ten sposób funkcjonują, co nie znaczy, że To jest, że jak się pójdzie do szkoły muzycznej, to się nie zarabia. Albo odwrotnie, że jak się skończy szkołę muzyczną, to się zarabia. Znam wiele ludzi, którzy skończyli szkołę muzyczną, ale nigdy nie poszli w muzykę z różnych powodów. Jednym ostatecznie się to nie podobało, drudzy może nie mieli zaparcia, a trzeci nie wiem co jeszcze. Także to pomaga na pewno, ale przede wszystkim trzeba po prostu robić dużo muzyki i się też świadomie rozwijać, co rzeczywiście nie jest proste. Markus pyta, jaki syntezator wirtualny zakupić jako pierwszy? Omnisphere, Analog Lab czy Serum? Na pewno nie Analog Lab, ponieważ Analog Lab nie jest syntezatorem, jest tylko zbiorem dostępnych brzmień. Około 6000 fajnych oczywiście brzmień syntezatorów analogowych, hardware'owych, przerzuconych do Analog Laba. Je można oczywiście w V-Collection kupić jako całość, jako rzeczywiście odrębne syntezatory, ale będą to emulacje hardware'owych syntezatorów. Najlepszym ogólnie wyborem prawdopodobnie, według mnie, jest Serum i Sylenth. Serum jest bardzo potężny, wykręcisz prawie wszystko, jest niedrogi, można go kupić na tak zwane raty, rent as you own, coś takiego to się nazywa, że płacisz chyba 10 euro miesięcznie do momentu, w którym zapłacisz chyba 190 euro i mniej więcej tak kosztuje Serum i stajesz się jego właścicielem. Potężny syntezator, z którego naprawdę można... To jest bardzo wszechstronny. Sylenth jest też bardzo dobrym syntezatorem, bo on jest prosty, szybki, ale nie jest tak potężny i wszechstronny jak Serum. Omnisphere jest bardziej zaawansowany, no i też zdecydowanie droższy i nie jest to też typowy i tylko i wyłącznie syntezator. No ale Omnisphere to jest mój ulubiony instrument tak naprawdę. Kiedy zainstalujesz ogrzewanie w swoim studio? Bo widzę, że ciągle musisz nagrywać w czapce. Jak widać, dzisiaj nie nagrywam, to tak jakbym zainwestował w ogrzewanie, a tak naprawdę to tam, o, jest grzejnik i ogrzewanie mam. Nawet mam jeszcze tutaj takie ogrzewanie, które może być ogrzewaniem, a jest tak naprawdę klimatyzatorem, także o to się nie martwcie, że jest mi tu zimno, bo aż w tym momencie jest mi, nawet bym powiedział, za ciepło, kiedy nagrywam, a latem to już w ogóle jest tu naprawdę bardzo ciepło, bo słońce świeci od tamtej strony, tam jest teoretycznie okno. W wolnym czasie robię sobie bity, ale za cholerę nie jestem z żadnych zadowolony. Nie czuję po zrobieniu bitu tego damn, to jest dobre. Natomiast ludzie słuchający propsują. Jak z tym walczyć? Masz jakiś sposób na wyparcie z siebie ciągłego niezadowolenia w tworzeniu? Ciągłej nadmiernej krytyki wobec siebie. Coś na ten temat wiem, bo mam tego w sobie dużo. Mam już tego zdecydowanie mniej, zacząłem się mniej po prostu przejmować. Dla mnie to jest coś takiego, że zdobycie większej pewności w tym, co robię, Żeby nie zwracać uwagi na to, co ludzie mogą pomyśleć, bo to, jak dla mnie, wynikało ze strachu przed opinią. A ułożenie sobie takiego czegoś w głowie, a co to za różnica, co ktoś pomyśli, ja przecież po pierwsze tą muzyką nikomu nic złego nie będę robił, nikogo nie krzywdzę, najwyżej komuś się nie spodoba, ale czy coś się stanie, kiedy ktoś coś powie, że to jest nie tak i tak dalej, I wtedy jak zyskuję większą pewność, to łatwiej jest mi po prostu być bardziej zadowolonym z tego, co robię, z tego względu, że nie przesadzam z taką nadmierną krytyką, która gdzieś podświadomie prowadzi do tego, że to ludzie ocenią i może źle ocenią, powiedzą, ale on jest beznadziejnie to robi i tak dalej. To jest przynajmniej mój jeden aspekt. Ale kolejna rzecz, o której ja sobie z tym staram się radzić, to w taki sposób, żeby robić muzykę na zasadzie czerpania z niej radości. A co to znaczy? W sumie sam ciężko mi to zdefiniować. Chodzi mi o to, że robię muzykę, ale tak, żeby też przesadnie nie siedzieć i nie poprawiać miliony razów jedną melodię w utworze, tylko jeżeli mi się coś nie podoba, usuwam, robię dalej, lecę, żeby tak jak być cały czas w trybie bez takiego przesadnego momentu, w którym poprawiam coś milion razy i już za bardzo się w to angażuję, że po pewnych gdzieś iluś tam razach, po 10 godzinach, kiedy wiecie, siedzicie nad jedną stopą, poprawiacie ją przez 10 godzin, jedna stopa, szukacie, no to potem mi po prostu cały utwór się nie podoba i podchodzę jeszcze bardziej krytycznie do tego, co robię. A z druga sprawa, no że ludzie często nam, przynajmniej bliscy, powiedzą, że to, co robimy, jest spoko i może rzeczywiście tak jest. A czasami po prostu mówią, że jest spoko, bo tak po prostu, żeby nam było miło i kto to wie, czy kto ma rację. Ale rzeczywiście warto byłoby się tej nadmiernej krytyki z siebie wyzbyć, co żeby nie wyzbyć się jej kompletnie, bo może to też do opłakanych skutków doprowadzić. Czy na start produkcji muzyki warto inwestować w dobry interfejs audio? Ja raczej bym na początku zainwestował w lepszy odsłuch, jeżeli masz ograniczony budżet, czy to słuchawki, czy nawet monitory studyjne, bo interfejs, okej, spowoduje, że możesz mieć niższe opóźnienia, ale nie spowoduje, że 100 razy lepiej będziesz słyszał na słabym sprzęcie. Chyba że no tak jakby lepiej. Pierwszy jest odsłuch, jak dla mnie, w tym kontekście. No chyba że chcesz nagrywać i masz mikrofon pojemnościowy, no to wiadomo, no ale Produkcji muzyki, odsłuch, potem interfejs. Od tego bym zaczął. Ile średnio bitów jesteś w stanie stworzyć miesięcznie? Nie mam zielonego pojęcia. Można ich stworzyć, mogę ich stworzyć 100 i mogę ich stworzyć 2, bo na dobrą sprawę stworzenie bitów na ilość nie jest jakimś skomplikowanym procesem, bo nie oszukujmy się, no po prostu układasz perkusję i tak dalej. Nie wiem ile. A co, czy to ma... Kto... O, może o, ciekawsze pytanie. Kto zabił Kennedy'ego? Myślę, że Barack Obama i dlatego, bo był przecież reptilionitem, czy jak to się mówi, i on już to wcześniej zaplanował, żeby po czasie zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Na 100% tak było, to jest tajna informacja. Nikomu nie mówcie, wy tylko o tym wiecie i ja. Pytanie, co sądzisz o używaniu gotowych presetów brzmieniowych w syntezatorach typu GSM, Poison i tak dalej, i tak dalej? Po to one są, żeby z nich korzystać. No, czasami są takie brzmienia, że po co na nowo koło wymyśleć. Jeżeli jest... Aj, nie mam podłączonego klawisza, włączonego żadnego programu. Jeżeli jest jakieś brzmienie, na przykład moogowy bas, który jest bardzo popularny, to po co ja mam go od nowa wykręcać, jeżeli on będzie praktycznie brzmiał tak samo? No, wziąć gotowy i ewentualnie dopasować do własnych potrzeb, coś zmienić, dostosować. O po co mam na to tracić czas? O, to jest fajne pytanie. Czy jak chce się mieć ułatwiony start pracy na DAW, a nie grało się na instrumencie nigdy żadnym, to czy starczy w zupełności opanowanie kursu Hoffmana? Jest taka strona Hoffman Academy, gdzie można nauczyć się, jak grać takich podstaw teorii muzyki i grania na klawiszu. Myślę, że tu pytanie chodzi, żeby czy warto przed rozpoczęciem robienia muzy w DAW nauczyć się grać na klawiszu i zrozumieć teorię muzyki. Teoria muzyki jest bardzo, no jest ważna, żeby ją rozumieć i to też nie chodzi, że jakieś tam nie wiadomo na jakim poziomie. Po prostu rozumieć, że jak wciskam takie dźwięki, no to jest na przykład akord c-moll i po prostu to wiedzieć, a się nie zastanawiać, czemu to brzmi, a tamto nie brzmi. To w zupełności wystarczy. Nie jest to najważniejsze, żeby umieć grać na instrumencie, bo też wszystko zależy, co tak naprawdę i jak chcesz produkować muzykę. Pamiętaj, że możesz układać wszystko z klawiaturą, na myszką, w piano roll. Nie musisz wszystkiego nagrywać, no bo też nie oszukujmy się, że w miesiąc nie nauczysz się grać na tyle na klawiszach, żeby móc nagrywać od razu akordy i wszystko od razu bezpośrednio, czy melodię. Potrzeba trochę czasu, żeby względnie umieć coś zagrać i móc to zarejestrować. Także może to doprowadzić do tego, że najpierw jeżeli będziesz tylko się klawiszów uczył, To zajmie ci to, nie wiem, czy pół roku, czy rok, czy nawet trochę mniej, tylko grania na tym, co może doprowadzić do jakiegoś znużenia, że tylko tak naprawdę uczysz się grać, tak jakby tradycyjnie nazwijmy to, a chcesz tworzyć muzykę. Dlatego ja bym to połączył z robieniem muzyki w DAW, nawet prostych rzeczy, uczenia się programu, uczenia się ogólnie, na czym polega to wszystko w tworzeniu muzyki na komputerze, jaki proces dzieje się wewnątrz DAW. Połączył te dwa etapy. Filip. Kiedy i jak legalnie robić remix znanych piosenek? Nie wiem, jak to działa, bo kiedyś kolega zrobił remix i dostał strajka, czyli bana. Prawo autorskie jest takie, że no nie za bardzo możemy robić remiksy z tego względu, że ktoś już posiada prawa autorskie do tego utworu i on je zrobił pierwsze. Szczególnie jeżeli zostały gdzieś wydane i są to oficjalne utwory. Jest to po prostu prawo autorskie i korzystamy z czyjejś części utworu. No chyba że zrobimy taki remix, w którym nie będzie dało się kompletnie rozpoznać, że jest to utwór, czyli to totalnie zmienimy wszystko. W większości wypadków trzeba byłoby mieć zgodę od wytwórni, od wszystkich osób, które mają prawa do tego utworu, żeby móc to legalnie zrobić, bo w każdym innym wypadku oni mają prawo do tego, żeby rościć sobie jakiekolwiek prawa do tego utworu. Aleksandra Palemka. Jaki efekt powinien być jako pierwszy? Reverb, a potem delay, czy delay, a potem reverb? Ma to jakieś znaczenie? Jeśli jak, to jakie? Jeśli tak, to jakie? Każdy efekt i każda kolejność efektu ma znaczenie. Delay co robi? Robi tak, że powiedzmy jak powiem teraz OK, to robi OK, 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 OK. Powtarza, nie? Natomiast reverb zrobiłby to tak, że są to takie szybkie odbicie, czyli byłoby OK. W uproszczeniu, nie będę odpalał DAW. I teraz jeżeli na początku dam delay, no to najpierw będą te OK, OK, OK i dopiero potem zostanie nałożony reverb, czyli te OK, OK będą dochodziły, będzie nakładał się na to reverb. Natomiast jeżeli najpierw dam reverb, to najpierw zrobi się OK i potem te OK, OK, OK będzie się delayowało. Oczywiście w uproszczeniu, bo to jest bardziej złożony proces. A najlepiej po prostu włączyć sobie werbel i zobaczyć, bo na werblu dobrze słychać, bo to jest uderzenie z dosyć dużym spektrum częstotliwości i będzie dało się ocenić, co się dzieje.
I zrób tak. I każdy efekt, każda kolejność ma znaczenie. I nie ma tak, że jeżeli się randomowo układa, to to nie ma znaczenia, bo zawsze, niezależnie jakie są to efekty, ma to znaczenie. A, jeszcze chciałem wam powiedzieć o tym, że dodałem więcej sampli, chociażby te sample z lat 80. na stronę i można je kupić za minimum 5 zeta. Link jest w opisie, dodaję coraz tam więcej sampli. Dajcie znać, jakie chcielibyście zobaczyć sample. A niebawem będzie, jest trochę przerwa z filmami, ale będą nowe. I trzymajcie się bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.